Kim ty jesteś w wcieleniu?
Twórcą. Ja tworzę te galaktyki i to jest niby taka próba, ale nie próba, bo tam już coś może żyć. Coś się rozpadło i miało wpływ na cały ten układ.
A czemu to coś się rozpadło? Czy to jest twoje niedopatrzenie?
Oni tak twierdzą.
Czy to jest prawda?
Ja nie wiem.
A czemu ty nie masz opiekuna? Bo ty mówisz, nie miałam opiekuna.
Bo oni byli przekonani, że ja to zrobię tak, jak trzeba wszystko. Sama. A nigdy tak nie jest, żeby tam wszystko było samemu do zrobienia, tylko są inni.
Okej, czyli z tym opiekunem to jest ich błąd, czy to jest twój błąd? To oni powinni ci byli zapewnić tego opiekuna, czy ty powinnaś o niego poprosić? Jak to jest?
Ja myślę, że to tak będzie po połowie. Ja za duże ambicje, a oni za dużo oczekiwania.
Czy ty pochodzisz tam z jakiejś konkretnej galaktyki, z jakiejś konkretnej rasy? Czy jak my mamy określić to, kim ty jesteś?
Ja jestem w grupie twórców.
Co to jest za grupa twórców?
Tworzą galaktyki. Nie jesteśmy w jednym miejscu, to mi ciężko powiedzieć, bo każdy jest tam, gdzie coś stworzył i jesteśmy rozsiani po prostu, tak jakbyśmy byli przy tych galaktykach swoich, opiekujemy się nimi.
Doglądamy. Dużo jest tych galaktyk, więc ja myślę, że jest nas trochę. Nie wiem, ile każdy z nas ma pod swoją opieką. Coś mi mówi, że 3. Każdy ma 3.
Czyli jest grupa twórców. A jakie są inne grupy?
Życiodajnych. Są życiodajni. Oni potem jakby przychodzą i tworzą życie. Ale ich już jest więcej, bo tam już jest no dużo, dużo.
Czyli mamy grupę twórców, grupę życiodajnych. Czy jeszcze mamy jakieś grupy?
Ja bym ich nazwała świadomych, że tak. Coś od myśli, no niech będą świadomi chyba.
I co oni robią, ci świadomi?
Obdarzają umysłem.
Kto tam jeszcze jest?
Uczniowie mi się pokazują.
I kim są uczniowie? Czego oni się uczą? Albo za co oni są odpowiedzialni?
Oni są wybierani do tych grup. Czyli dowiadują się z każdej grupy co, jak. A potem są dobierani do tych grup.
Czy jeszcze jest jakaś grupa?
Doglądacze.
Jakie jest ich zadanie?
Oni mają konkretne obszary w galaktyce do sprawdzania.
Czy jeszcze jest jakaś grupa?
Chyba jest, ale ja nie... Jakby była, ale nie powiedzą mi.
A kim jest Rada?
Oni są wysocy i tak siedzą za takim złotym stołem.
Jakie jest ich zadanie?
Kontrola nas wszystkich.
Ile osób jest w Radzie?
7? Tak ciężko powiedzieć, że to osoby.
A jak byś ich nazwała istnienia?
O bardziej.
Co jeszcze? Co jeszcze powiesz na przykład o Radzie?
Oni są tak jakby trochę wyżej uniesieni. Ten cały stół czy podest to tak jakby trochę wisiał. To jest tak jakby, wiesz co, to jest tak jak, to jest takie nienamacalne, jak hologram, o. To oni są w innym miejscu, oni nie są z nami. To jest tak na zasadzie hologramu.
Czyli w momencie, kiedy jest potrzeba, oni się po prostu pokazują jako rada. No trochę jak przekaz internetowy, tak? Czyli jest to spotkanie na micie.
Tak, tak.
Okej. Co tam jest jeszcze istotne? Co tam jest jeszcze ważne? Co tam jest jeszcze do zauważenia w tym wszystkim? Skąd się rekrutują te wszystkie osoby? Na uczniów, na twórców?
Ze źródła.
Czyli wy jesteście ze źródła wszyscy. A, okej. Wszyscy jesteście ze źródła. Rada też jest ze źródła?
Coś jak źródło, ale nie ze źródła, o.
Co to znaczy?
Nie są równi źródłu.
Nie są równi źródłu?
Tak.
Okay. A co to znaczy?
Są mniej niż źródło. Ważni, ale mniej niż źródło. Czyli jak coś się dzieje, któreś z rady przewinie coś, to zostanie usunięty przez źródło.
Aha.
Czyli są ważni, ale nie najważniejsi. Tam jest dużo pokory w ogóle. Jest bardzo dużo pokory wśród nas i w Radzie. Tam nikt się nie wywyższa.
Mhm.
Każdy ma ambicje, ale to nie na zasadzie, że ja będę lepszy od ciebie, tylko ja mogę być lepszy od siebie z wcześniej. O.
Czyli takie doskonalenie.
Tak.
Co jeszcze mamy wiedzieć o tym?
A w ogóle tam fajne emocje takie są, takie zrozumienie. Bardzo fajne miejsce. Dlatego ja jestem tak zaskoczona tym, że oni mnie zabrali z tamtego miejsca i żebym ja wróciła tutaj. W ogóle takie niespodziewane.
Czyli czy to jest wcielenie równoległe, czy to jest tak, że to jest jakieś z twoich wcześniejszych, no bo musimy to jakoś do naszego sposobu rozumienia dostosować. Jakieś wcześniejsze wspomnienie, wcześniejsze życie i ty z jakiegoś powodu po byciu twórcą inkarnujesz na ziemi?
Tak bym to czuła.
Okej. A dlaczego tak się stało? Czy to jest twój wybór?
Bo jak się jest fizycznym, to się więcej doświadcza. O. Bo to jest to, co kreujemy, czyli doświadczasz tego, co wykreowałaś. Jesteś swoim własnym dziełem. O, tak przychodzisz i doświadczasz tego, co stworzyłaś.
Czy to była twoja decyzja, że ty chcesz tego doświadczyć?
Każdy chce. Każdy. Nie ma takiego istnienia, co by nie chciało.
Mhm. Czyli pochodzisz ze źródła. Tam wybrałaś drogę, w której stałaś się twórcą. I podjęłaś decyzję, chciałaś po prostu doświadczyć tego, co stworzyłaś, tak? Dlatego jesteś teraz na ziemi? Tak w uproszczeniu.
To jest tak, jakby każdy miał taką drogę
Mhm.
do fizyczności.
Jakie się pojawiają odczucia w ciele?
Ciepło, gorąco, pocą mi się dłonie.
Co jeszcze się pojawia?
Czuję, jakbym była w tłumie. Tam.
Co to znaczy?
Że jest nas dużo. Ale to nie jest taki tłum, że czujesz, że za dużo, tylko to jest taki, może nie tłum, grupa, ale taka duża grupa i tak jest dobrze.
Taka jedność?
Tak.
Ja stoję w środku, ja wiem, że oni mi pomogą. Tam nie ma złości o to, co się stało, tylko zaskoczenie.
A co idzie za zaskoczeniem? To jest właśnie ta pomoc, to jest wsparcie?
Będzie pomoc i będzie wsparcie. Dużo wyrozumiałości.
Co jeszcze masz wiedzieć o tym wszystkim, o czym mówisz? Bo wyszłyśmy od trzymania za klamkę, od unoszenia się, od niedokończonych spraw, bo gdzieś coś wymagało twojej interwencji. Pokazała się jakaś struktura grupy, które pochodzą ze źródła, pokazała się jakaś rada, która nadzoruje, ale i służy, tak? No bo ona pomaga w jakiś tam sposób. Pokazała się też droga, że każde istnienie ma tą samą drogę, że pochodzi ze źródła, że wybiera jedną z grup, być może jest kreatorem, tak jak ty, później chce tego doświadczyć. I w momencie, kiedy jest potrzeba, pojawia się jakiś błąd, jakieś nieoczekiwane zdarzenie, pojawia się też ta jedność i to wsparcie. Grupa duża, tak jak powiedziałeś, tłum, ale w takim pozytywnym znaczeniu. Co jeszcze mamy wiedzieć? Na co jeszcze mamy zwrócić uwagę? Co z tego, co powiedziałam, nie jest prawidłowe, co wymaga korekty też? Może jest tak, że to zbytnio upraszczam.
Wiesz, co mi się usłyszałam coś takiego, usłyszałam. Nawet nie wiem, jak to powiedzieć, bo to nie słyszę, tylko tak odczuwam. Żebym nie za głęboko w fizyczność.
Mhm.
Bo?
Bo zagubienie.
Czyli jeżeli doświadczasz swojego dzieła i wchodzisz za głęboko w fizyczność, to wtedy się pojawia zagubienie w związku ze skupieniem się na odczuciu fizycznym, tak? Czyli oderwanie od tego, co nie wiem, duchowe?
Tak.
Mhm. Zapytaj się, no.
Żeby dać tej duchowości, jakby, żeby ona przewodziła, o. Że ona jest przewodnią, że niby tu jest ta fizyczność, ale duchowość nadal przewodzi. Nawet jak się gdzieś tam stłamsi, to duchowość przewodzi.
Dziękuję za obejrzenie nagrania. Zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych nagraniach. Zostaw polubienie oraz komentarz pod filmem. Dziękuję.